Dzień dobry, witam Państwa na dzisiejszej konferencji prasowej. Są z nami europoseł Janusz Korwin-Mikke, prezes partii KORWiN i Tomasz Sommer, rzecznik prasowy kampanii parlamentarnej. Podczas dzisiejszej konferencji Janusz Korwin-Mikke opisze, w jaki sposób Unia Europejska doprowadziła do podwyższenia cen energii w Polsce i przedstawi plan, w jaki sposób można ten trend odwrócić. I proszę pana prezesa o zabranie głosu.
Przede wszystkim uwaga, gdyby ta konferencja była na temat tego, że pan Duda ukradł 1000 złotych, to by to było 30 kamer telewizyjnych. Ponieważ mówimy tylko o takim drobiazgu jak energia, to nikogo to prawie nie interesuje. Witam te nieliczne media, które się pojawiły. Teraz przechodzę do tematu. Benzyna w Polsce kosztuje około złoty 30, na stacji benzynowej jest około 5, prawda? Różnica to są rozmaitego rodzaju podatki i obciążenia. To samo tyczy innych rodzajów energii. I przyczyna tego jest następująca. Po pierwsze, pazerność rządów, które chcą mieć dużo pieniędzy i nakładają podatki, nie licząc się z gospodarką, tylko z tym, żeby jak najłatwiej ściągnąć pieniądze, a to, że zaszkodzą gospodarce czy ludziom, to ich to nie interesuje. Druga przyczyna to jest ideologiczna. Unia Europejska, jak słusznie powiedziała Lady Małgorzata Thatcherowa, jest to chory wymysł lewicowych intelektualistów, a lewicowi intelektualiści mają jeden cel: zniszczyć kapitalizm. A jak powiedział kapitalizm, żeby zniszczyć, jak mówił Karol Marx, żeby zniszczyć kapitalizm, potrzeba podatków, podatków, jeszcze raz podatków. No a jak się nakłada podatki na energię, no to się nakłada podatki na wszystko. Więc najlepszym sposobem na niszczenie kapitalizmu jest nakładanie podatków na energię i Unia bardzo starannie nakłada podatki na wszystkie rodzaje energii. To jest drugi powód. Trzeci powód to są zieloni, którzy mają chyzia na punkcie niektórych rodzajów energii. Dziwnym trafem są to rodzaje energii, których nie dostarcza Gazprom. Tak się jakoś składa, że przeciwko gazowi i ropie naftowej, który dostarcza Gazprom, to zieloni nie protestują. No a przeciwko innym rodzajom energii, jako to gaz łupkowy, energia atomowa i tak dalej, protestują. I pozostaje tylko pytanie, skąd zieloni mają pieniądze na swoje łodzie, prawda, eskapady, konferencje i tak dalej. A tak delikatna sugestia oczywiście, bezczelna. To jest sytuacja obecna na rynku energii, także energia zniszczona ogólnie, a węglowa w szczególności. Udało się zniszczyć energię atomową w Niemczech, udało się zniszczyć energię atomową, węgiel w Niemczech. U nas energii atomowej nie można zniszczyć, bo jej nie ma, ale można tylko opóźniać budowę elektrowni atomowej. I oczywiście niszczy się polski węgiel, w czym przoduje mój kolega w Parlamencie Europejskim, pan profesor Jerzy Buzek.
I bardzo starannie, bardzo starannie dekarbonizują energetykę węglową. Sytuacja śląska jest szczególnie fatalna, bo tam właśnie jest ten węgiel. Jest ten węgiel i powtarzam, oczywiście, że są wewnętrzne przyczyny niesprawności kopalń. Na przykład prywatne działają dobrze, prawda? Czy się trzymają jako tako, a w tej chwili z Bogdanką na przykład są problemy, więc jak widać nawet dobre kopalnie mają teraz problemy. I to właśnie wynika z tych obciążeń unijnych, które jeszcze kazano nam zwiększyć. I ostatnia teza, którą chciałem powiedzieć, to pan Donald Tusk, jak był premierem, dwukrotnie wetował, bo w tej sprawie każde państwo miało weto, dwukrotnie wetował dalsze rozszerzanie walki z globalnym ociepleniem i tym podobnych kretynizmów, które niszczą energetykę. To jest pretekst dla niszczenia energetyki, ta walka z globalnym ociepleniem oczywiście. Po czym jak mu zaoferowano stanowisko szefa Rady Europejskiej, dziwnym trafem po raz trzeci nie zawetował. Myślę, że jest w tym jakiś związek między jednym a drugim. To wszystko, co miałem na temat do powiedzenia. Jak Państwo mają jakieś pytania, to bardzo proszę. Nie ma pytań. Dziękuję bardzo, wszystko jasne. Kłaniam się.